Hej, hej, z tej strony Matroksu. Nie uwierzycie, co się stało. Dorwałem gościa na traderię z tego, z Huge Pumpkin Catem i zaplanowałem mu tam dwadzieścia baniek diamentów. Tak, dwadzieścia baniek. Dołączył do serweru, patrzcie. I on ma Huge Pumpkin Cata. Aż nie mogę mówić normalnie. dwadzieścia baniek i tego, i jednego tego. Aż mnie normalnie zczaiło Galaxy Foxa. I on Huge Pumpkin Cata mi chce dać. Potem wam zrobię wstawkę z, z tego traderia. Nie wierzę normalnie. Aha! Dołączył. Wbijamy, wbijamy, gdzie on jest. Czekajcie, czekajcie. Normalnie nie mogę uwierzyć w to. Słyszycie mnie w ogóle? Dobrze jest, dołączył. Czekajcie, wbijemy do niego. No, jakiś... Nie wierzę. <laughs> Nie wierzę. Ja nie wiem, czy on się pomylił z dwustoma bańkami. Nieważne. I to mu dałem. I jeszcze peta mu wiszę. Ty. <laughs> Czekajcie, przeteleportuję się. Może jest tutaj.
Two thousand years later.
Chyba taki skamer. LOL.
Please, please, I don't have any time for any gossip now. Eh? Yes.
<laughs> Jest! LOL! Czekajcie szybko. Dawaj ready, dawaj ready, dawaj. Kurde no! LOL!
I'm rich! I'm rich! <laughs> I am rich!
Nie wierzę. Napiszę, może będzie wideo. Sorry, że odjęło mi mowę, ale nie wierzę. A, będziesz, będziesz sławny, gościu. <laughs> Lol. Patrzcie, co ja mam. Pumpkin Cata, chodź tu do mnie, kotek. A, ale co? A, on jest happy, chyba cię pogięło. Chyba ja jestem happy, nie wierzę, odjęło mi mowę, sorry, nie mogę gadać. Lol, no nie wierzę. Będziesz popularny. <laughs> Lol. Lol, patrzcie, mam pumpkin cata, nie wierzę. <laughs> Zdejmiemy tylko je.
<laughs> Chodź tu do mnie, kochany. Kurczę, dajcie suba, dajcie lajka. Może go kiedyś oddam komuś. A, za free, to zrobię konkurs na niego. Jest.
You are so beautiful to me.
<laughs> Mam tylko bańkę. Uuu. Masakra. Normalnie aż się chwytam za twarz. Ale on super wygląda. Czadersko. <laughs> Gościu. Dobra. Kończę odcinek. Dajcie suba, dajcie lajka. Napiszcie komentarz. Nie wierzę. A, lol. Piękny jesteś. Chodź tu, kicia, do mnie. Kicia, kicia. A. <laughs> Pozdrawiam serdecznie. Dzięki za oglądanie. No lol. Kasotoro X one, you are the best. Thanks, man. That's amazing. If you are watching it. <laughs> Pa!